Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku nastąpi cichy, ale niszczycielski załamanie finansowe dotknęło Rosję. Państwowa spółka kolejowa R Z D. Kiedyś uważano ją za kręgosłup narodu. Ten masowy transport. Sieć jest teraz całkowicie zamknięta. Jego dług wzrósł do ponad czterech bilionów rubli. Liczba tak duża, że przekracza wartość brutto. Produkt krajowy wielu mniejszych krajów. Ten kryzys nie ma wyłącznie charakteru gospodarczego. Ponad pięćset zero pracowników. Ich rodziny są bezpośrednio dotknięte, wywołując szok w rosyjskim społeczeństwie. R Z D nie było tylko firmą. Było to kluczowe ogniwo łączące jedenaście stref czasowych, zapewniające przepływ ropy naftowej, stal, węgiel i nawet sprzęt wojskowy przemieszczający się przez rozległe terytorium Rosji. Bez niego zaopatrzenie przemysłowe i wojskowe kraju. Łańcuchy się zatrzymują. Miasta takie jak Moskwa i Sankt Petersburg polegał na R Z D w zakresie dostaw części z Uralu i paliwo z Syberii. Kiedy pociągi się zatrzymują, produkcja się zatrzymuje. Elektrownie zostaną wyłączone z użytku. Rynki eksportowe są pomijane. To nie jest upadek firmy, to jest powolny paraliż narodu. To, co zaczęło się jako kryzys zadłużenia, szybko przeradza się w awaria systemów ogólnopolskich, która grozi zamrożeniem gospodarki Rosji od wewnątrz. Przez dekady R Z D było czymś więcej niż tylko operatorem kolejowym. Funkcjonowało jak państwo w państwie. Miało własne kliniki medyczne, szkoły, programy mieszkaniowe i wewnętrznych sił bezpieczeństwa w odległych miastach Syberia i Eurola. Biuro R Z D często był największy i najnowocześniejszy budynek dla setek społeczności. Lokalny dworzec kolejowy był centrum życia gospodarczego. Firma zapewniła bezpłatne podróże na duże odległości pracownicy i ich rodziny. Oferowała subsydiowane pożyczki, aby pomóc im kupić domy. Pracownicy mieli dostęp do nowoczesnej opieki zdrowotnej, nawet w regionach, gdzie rząd, szpitale się zawaliły. W efekcie R Z D przed faktycznym dostawcą publicznym, usługi na terenach opuszczonych przez państwo. Dla wielu Rosjan było to jedyna stabilność, jaką kiedykolwiek znali. Ten system nigdy nie został oficjalnie uznany, ale stanowiło rdzeń, niepisana umowa społeczna. Za rządów Władimira Putina sprawa była prosta. Zrezygnuj ze swoich praw politycznych, milcz, a w zamian rząd zagwarantuje ci stabilną pracę, przewidywalna przyszłość i podstawowe usługi. Ta umowa trzymała miliony Rosjan z dala od polityki. Tolerowali cenzurę, wadliwe wybory i represje, ponieważ mieli ochronę. R Z D było żywe, symbol tej umowy. Nie chodziło o ideologia czy nacjonalizm. Chodziło o miesięczne wypłaty, elektryczność, która pozostało na miejscu, a pociągi kursowały punktualnie. Ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku umowa zerwała się. Kiedy firma upadła, rząd nie interweniować, nie zaoferowało środków ratunkowych, nie chroniło miejsc pracy. Zamiast tego powiedziano ponad pięćset zero pracowników, że zostanie wysłany na bezpłatny urlop bezterminowo. Całe rodziny straciły jedyne źródło dochodu na noc. Dzieci utraciły dostęp do szkół.
Starsi ludzie stracili swoich lekarzy. Niewypowiedziana obietnica, że państwo nigdy nie pozwoli. Ich upadek został złamany. Ludzie, którzy pozostali lojalni, cichy i apolityczny dla lata, zostały teraz porzucone bez ostrzeżenia. Upadek R Z D to nie tylko porażka finansowa. To jest załamanie zaufania między państwem rosyjskim a jego obywatelami. I taki rodzaj załamania nie można zmierzyć liczbami. Rozprzestrzenia się po cichu poprzez gniew, strach i niedowierzanie. Rząd złamał. Jedyną rzeczą, która utrzymywała populację w posłuszeństwie, była stabilność. Jak powstał najbardziej zaufany rosyjski, czy instytucja ta stała się jej największym obciążeniem niemal z dnia na dzień? Czy ten upadek był wynikiem długotrwałego rozkładu wewnętrznego pod rządami Putina, a może wojna na Ukrainie przyspieszyła rozpad systemu, który i tak już się rozpadał? Ciekawi mnie, która strona jest twoim zdaniem bliższa prawdy. Daj znać w komentarzach, co o tym sądzisz. Upadek R Ż D nie wziął się znikąd. Przez lata w firmie pojawiały się pęknięcia. To, co na zewnątrz wyglądało na sprawnie działającego giganta kolejowego, było w rzeczywistości rozdętym, nieefektywnym systemem utrzymywanym przy życiu dzięki rządowym dotacjom i rosnącym cenom biletów. Nigdy nie był w pełni rentowny. Zamiast reinwestować zyski w modernizację lub technologię, firma stała się narzędziem korupcji. Duże kontrakty infrastrukturalne przyznawano bez przetargów publicznych. Podwykonawcom mającym powiązania polityczne płacono zawyżone ceny. Miliardy rubli zniknęły z powodu działalności firm widmo i fałszywych raportów konserwacyjnych. Audyty wewnętrzne zostały ukryte. Sygnaliści zostali uciszeni. Według raportu Centrum Wilsona z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, zatytułowanego Piractwo Rosji R Ż D, była jednym z kluczowych instrumentów kremlowskiego systemu kleptokracji. Zamiast być motorem rozwoju gospodarczego, stała się źródłem dochodów osobistych dla wąskiej elity lojalnych oligarchów i urzędników państwowych. Nawet w czasie pokoju R Ż D znajdowała się już w stanie upadku. Wojna na Ukrainie była jednak ostatecznym ciosem. Gdy w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rosyjskie czołgi przekroczyły granice, reakcja świata była natychmiastowa. Sankcje odcięły Rosję od międzynarodowych usług bankowych, szlaków handlowych i dostaw części zamiennych. Zachodni dostawcy technologii wycofali się z kraju. Miało to bezpośredni wpływ na R Z D. Firma w dużej mierze polegała na importowanych podzespołach do konserwacji silników systemów sygnalizacyjnych i platform do monitorowania ładunków. Bez dostępu do tych systemów pociągi psuły się szybciej, opóźnienia wzrosły, liczba wypadków wzrosła. Części zamienne się skończyły, zaległości w pracach konserwacyjnych narastały, ale najpoważniejsze konsekwencje odczuły sankcje nałożone na szlaki handlowe przed wojną.
R Z D zarobiło miliardy dolarów na międzynarodowym transporcie towarów. Towary transportowane z Chin do Europy przechodziły przez Rosję. Rynki europejskie były uzależnione od rosyjskich kolei w dostępie do Azji Środkowej. Jednak wraz z wejściem w życie sankcji kontenery przestały się przemieszczać. Porty zostały zamknięte, a przejścia graniczne zostały zablokowane przez nieruchome wagony. Według oficjalnych danych R Z D z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wolumen przewozów spadł o siedem przecinek trzy procent w ciągu zaledwie jednego roku. Może się to wydawać niewiele, ale oznaczało to miliardy dolarów utraconych przychodów, a R Z D i tak działało z niewielkimi marżami. Wraz ze spadkiem dochodów wzrosły wydatki, wzrosły ceny paliwa z powodu wojny, podwoiły się składki ubezpieczeniowe, a logistyka wojskowa zwiększyła presję na sieć. R Z D zmuszono do priorytetowego traktowania transportu wojsk i broni w stosunku do dostaw komercyjnych. Usługi cywilne zostały ograniczone. Długodystansowe połączenia pasażerskie zostały zawieszone. Mniejsze stacje zostały całkowicie zamknięte. Cywilna część systemu kolejowego została poświęcona, by wesprzeć wysiłek wojenny. Ale to była tylko powierzchnia. Głęboko w firmie zgnilizna trwała. Stanowiska kierownicze obsadzano na podstawie lojalności, a nie kompetencji. Kierownicy regionalni nie mieli realnej władzy. Korupcja szerzyła się na każdym szczeblu. Za planowanie dostaw trzeba było płacić łapówki. Pracownicy nie otrzymywali wynagrodzenia przez miesiące. Tymczasem miliardy rubli nadal trafiały do firm powiązanych politycznie za pośrednictwem fałszywych umów z wyeliminowanym nadzorem i niejawnością opinii publicznej. Kryzys przyspieszył. Sytuację pogarszał ciężar militarny spoczywający na R Z D. Przemieszczanie ciężkiego sprzętu przez tak rozległy kraj wymagało precyzyjnej koordynacji i stałej konserwacji. Jednak przestarzałe systemy, awarie silników i przepracowane załogi sprawiały, że kolej nie była w stanie sprostać zadaniu. Opóźnienia w transporcie amunicji, paliwa i pojazdów opancerzonych miały bezpośrednie konsekwencje na polu bitwy. W kilku znanych przypadkach pociągi wojskowe psuły się w trakcie podróży, pozostawiając jednostki frontowe niedostatecznie zaopatrzone. Te problemy logistyczne zwiększały frustrację w siłach zbrojnych. Dowódcy obwinili R Z D. R Z D obwiniło Ministerstwo Obrony. Nikt nie wziął na siebie odpowiedzialności. W rezultacie zarówno wojskowa, jak i cywilna część sieci rozpadła się. Jednak awaria nie ograniczyła się do samej firmy. Rozprzestrzeniła się niczym choroba po całym kraju. Setki małych miasteczek, zwłaszcza tych klasyfikowanych jako monogary, ucierpiały najbardziej. Są to miasta skupione wokół jednego dużego pracodawcy. W wielu przypadkach był to R Z D.
Całe społeczności były od niego zależne. Stacja zapewniała miejsca pracy. Zarządca stacji koordynował logistykę z lokalnymi rolnikami i producentami. Kiedy pociągi przestały kursować, gospodarka miasta podupadła. Sklepy zostały zamknięte, szkoły straciły fundusze. Klinikom zabrakło leków, ludzie zaczęli wyjeżdżać. To, co kiedyś było spokojnym, stabilnym miastem kolejowym, stało się opuszczonym osiedlem. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ponad sto osiemdziesiąt miasteczek Monok odnotowało poważne wyludnienie. Kreml bagatelizował te dane. Państwowe media nazywały to tymczasową korektą. Jednak lokalne doniesienia mówiły co innego. Opuszczone domy, puste ulice, zamknięte szkoły. Przestępczość wzrosła, ponieważ ludzie walczyli o ograniczone zasoby. Władze lokalne błagały o pomoc. Moskwa milczała. Wojna uszczupliła budżet państwa. Nie było funduszy na ratowanie tych miast. Wraz z załamaniem się sieci kolejowej rozpadły się ostatnie nici spajające regionalną Rosję. W ciągu kilku miesięcy zniknęła cała warstwa stabilności społecznej. Mitem okazała się obietnica, że państwo zapewni ochronę i zaopatrzenie. Wojna nie tylko zniszczyła infrastrukturę na Ukrainie, ale także system wsparcia w Rosji i doprowadziła do zamknięcia kraju. Upadek R Ż D obnażył prawdziwy koszt wojny Putina. Nie tylko w czołgach i żołnierzach, ale także w zniszczonych miastach, niedziałających systemach i porzuconych ludziach. W miarę pogłębiania się kryzysu wewnętrzne dokumenty ujawnione przez ukraiński wywiad ujawniły niepokojącą decyzję. Kierownictwo R Z D, działając na podstawie bezpośredniego rozkazu Kremla, rozpoczęło wyposażanie ponad dwadzieścia pięć zero pracowników ochrony korporacyjnej w broń palną. Nie był to środek obronny przed zagrożeniami zagranicznymi. To było przygotowanie do niepokojów społecznych. Firma kolejowa na skraju bankructwa uzbrajała teraz swoich pracowników nie po to, by pilnować pociągów czy chronić infrastrukturę, ale by kontrolować ludność cywilną. Kreml obawiał się, że upadek R Ż D wywoła protesty, strajki i sabotaż. Bał się pięćset zero pracowników, którzy stracili źródło utrzymania. Nie byli to radykałowie, ani aktywiści polityczni. To byli lojalni obywatele, którzy przez lata milczeli. Państwo nie postrzegało ich już jako pracowników. Widział w nich zagrożenie. Uzbrojenie sił bezpieczeństwa cywilnej firmy było wyraźnym sygnałem paniki. Oznaczało to, że rząd spodziewał się, że obywatelskie nieposłuszeństwo wymknie się spod kontroli. Utworzono oddział milicji firmy nie po to, by utrzymać pokój, lecz by go stłumić. Ich misją byłoby usuwanie protestujących z torów, tłumienie strajków pracowniczych i przywracanie porządku siłą. To jest moment, w którym reżim traci zaufanie do własnego narodu.
Historia pokazała, że żadna ilość broni ani strachu nie jest w stanie powstrzymać społeczeństwa doprowadzonego do granic rozpaczy. Jesteśmy świadkami nie tylko upadku firmy. To rozpad umowy, która spajała Rosję. Polityka społeczna Putina zawsze była prosta. Oddaj głos, a państwo się tobą zaopiekuje. Teraz ta obietnica została złamana. Ludzie zrezygnowali ze swoich wolności. W zamian nie otrzymali niczego. Żadnej pracy, żadnej przyszłości, żadnej ochrony. A zamiast usług rząd daje im karabiny wycelowane w ich stronę w jedenastu strefach czasowych Rosji, od opuszczonych stacji po umierające miasta. Konsekwencje tej zdrady piętrzą się. Teraz jest pół miliona wściekłych, bezrobotnych obywateli, wielu z doświadczeniem kolejowym, wiedzą techniczną i głęboką frustracją. Każdy z nich jest jak ląd. Każdy jest częścią bomby, która może wybuchnąć w każdej chwili. Reżim może nadal uważać, że ma kontrolę nad wynikiem, ale historia zmienia się szybciej niż propaganda. A żaden reżim nie przetrwa, jeśli odwróci się od swoich najwierniejszych ludzi.